Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku zdrapkowym. Dzisiaj przychodzę do Was głównie ze zdrapkami belgijskimi. Co prawda nie ma ich dużo, no ale postanowiłem dzisiaj dać szansę takim tańszym zdrapkom. Najdroższą zdrapkę to mamy tutaj za pięć euro, zdrapkę Cash. Ponadto mamy zdrapkę Presto za jeden euro, Subito również za jeden, zdrapkę Astro spod znaku Zodiaku Rak za jeden euro i zdrapkę za dwa euro Win for Life. Także mamy zdrapeczki za dziesięć euro. Jeśli chodzi o zdrapki polskie, no to mamy tutaj takie dwa bonusiki, czyli zdrapkę za dziesięć złotych, Boom siedem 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 i siódemkę za pięć złotych w takie piłeczki. Także to zdrapiemy sobie na końcu. Mam nadzieję, że może w tych zdrapkach coś nam się uda wygrać, jeśli chodzi o zdrapki polskie. A jeśli chodzi o zdrapki belgijskie, no to zobaczymy wkład dziesięć euro, czy po prostu będzie minusik, czy plusik. Zobaczymy. Także, żeby już nie przedłużać, zaczniemy nasz draping i może zaczniemy od zdrapki Presto. W tej zdrapce oczywiście szukamy kwoty, także drapiemy. Coś ten drapak chyba mi się zużył. No i niestety mamy zero, także pierwsza zdrapka przegrana. E, teraz może zdrapiemy zdrapkę Astro spod znaku Zodiaku Rak. Także tu szukamy trzech takich samych symboli. Mamy lew dwa razy i niestety koziorożec, także tutaj również pusto. Do wygrania była fajna kwota, pięćset złotych, pięćset złotych, pięćset euro. Szkoda, że się nie udało wygrać. Teraz próbujemy zdrapkę Subito. Tutaj oczywiście szukamy trzech takich samych kwot. Mamy jeden, dziesięć i dziesięć. Następnie mamy tysiąc, jeden po raz drugi i jeden po raz trzeci, czyli tutaj mamy jeden euro. Czyli tutaj dodrapię, ale to już w sumie wyniku nam nie zmieni. Także na tej zdrapce udało nam się wygrać jeden euro, czyli zwrot. Bardzo fajnie, mamy pierwszą wygraną. Teraz przechodzimy do zdrapki za dwa euro. Zdrapka Win for Life. Tutaj mamy nasz wygrywający symbol i mamy takie słoneczko, także szukamy takiego symbolu. Mamy lody Drink z parasolką, palma i parasolka, czyli niestety ta zdrapka jest przegrana. Zobaczmy, co było do wygrania. Także jak widzicie, w miarę fajne kwoty. Szkoda, że tutaj nie udało nam się nic wygrać. Także jak na razie mamy jedną zdrapkę wygraną, jeden euro. Teraz przechodzimy do zdrapki za pięć euro. Jest to zdrapka z numerem osiemnastym. Także zobaczymy, czy osiemnastka przyniesie nam szczęście. Tutaj mamy nasze wygrywające liczby. I mamy takie liczby jak siedem, dwanaście, dwadzieścia, osiemnaście i cztery. Także takich liczb szukamy. I na początku mamy wygraną, ale super, mamy siódemkę. E, także super. Jeszcze oczywiście wygrane nam się sumują, plus jeszcze mamy tutaj mnożnik. Super. Zaczęliśmy super tą zdrapkę. Kolejna liczba to dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. Następnie mamy ósemkę, trójkę i trzynastkę. W kolejnym rządku mamy dwadzieścia sześć, dwanaście, mamy kolejną wygraną, czyli, czyli będziemy już na plusie, bo tutaj już będzie minimum pięć, pięć euro. Także świetnie. E, czyli mamy dwunastkę, siódemkę. Szukamy dalej. Może jeszcze tutaj coś, e, ta zdrapka nas zaskoczy. Następna liczba to jedenaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć. Mamy kolejną wygraną, mamy dwudziestkę. No wow. Jeszcze chyba tylu liczb wygrywających na tej zdrapce nie miałem. Mamy już trzecią liczbę, także będzie minimum piętnaście euro. Super. Szukamy dalej, może jeszcze coś tutaj będzie. Dwójeczki nie było. dwadzieścia dziewięć pusto. I jedynka również pusto. Także jeszcze tutaj tylko zgarnę i przejdziemy do odsłaniania wygranych. Także troszeczkę przybliżymy i zaglądamy. Zaczniemy od dwudziestki. Tutaj mamy pięć euro. Kolejna liczba to dwanaście. Tutaj mamy również pięć euro i liczba siedem.
Tutaj mamy dyszkę, czyli mamy łącznie dwadzieścia euro na zdrapce za pięć euro. Super, jeszcze mamy mnożnik. Może uda się jeszcze pomnożyć tą wygraną, ale i tak bardzo się cieszę, bo e, no raz udało mi się wygrać. W sumie kupiłem zdrapkę dla siostry i właśnie ona tam wydrapała dwadzieścia euro. W sumie zdjęcie mogliście widzieć na moim Facebooku. Osoby, które mają mnie w znajomych, także tam wstawiłem. Tutaj mamy również dwadzieścia euro, ale jeszcze mamy mnożnik, także zobaczmy, czy tą wygraną możemy jeszcze pomnożyć. Mamy razy, mamy razy pięć! Wow! sto euro na zdrapce za pięć euro, wow! Dobrze mówię pięć, tak, dwadzieścia razy pięć, mamy stówę, wow! Jest, mamy stóweczkę na zdrapce za pięć euro, no nie wierzę. No pierwszy raz wygrałem taką wygraną w zdrapce za pięć euro i w sumie pobiłem swój rekord, gdyż jak dobrze wiecie, najwięcej udało mi się wygrać w zdrapkach belgijskich siedemdziesiąt pięć euro, a tutaj mamy sto euro na zdrapce za pięć euro. Wow, ale się mega cieszę, po prostu super. No myślałem, że będzie to dwie dyszki, a tutaj mamy razy pięć, no super, no piękna zdrapka po prostu. Stóweczka na zdrapce za pięć euro, no to dzisiaj będzie naprawdę mega plus, bo po prostu wkład to było dziesięć euro, tutaj mamy już sto jeden euro, czyli, czyli jestem dziewięćdziesiąt jeden euro na plusie, no super, super. Po prostu super, no aż nie wierzę, kurczę, ale cudownie. Piękna zdrapka. Kolejny rekord pokonany, super. Ale się cieszę, po prostu na zdrapki belgijskie zawsze mogę liczyć. sto euro na zdrapce za pięć euro, super. Jeszcze zobaczę, może ten odcinek wstawię jako premierę. E, zobaczymy, ale się cieszę, no super, super niespodzianka. sto euro na zdrapce za pięć euro. Czyli tutaj wygraliśmy ponad czterysta złotych, no super. Po prostu nie myślałem, że ta zdrapka mnie tak super pozytywnie zaskoczy. Teraz zdrapiemy sobie jeszcze zdrapki polskie, ale w sumie już wynik w tych zdrapkach jest mało ważny. Aczkolwiek fajnie by było, jeżeli udałoby się coś tutaj w końcu wygrać. Także przejdziemy sobie teraz do zdrapki siódemka. Tutaj oczywiście szukamy siódemki. Zobaczmy, czy znajdziemy. Mamy trzynaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia, dwadzieścia sześć i dwójeczka. W kolejnym rządku mamy dwadzieścia osiem, czternaście, dwadzieścia trzy, dziewiętnaście i czwórka, czyli jak widzicie, zdrapki polskie cały czas tutaj strajkują.
No nic, e, próbujemy teraz zdrapkę Boom siedem siedem siedem. Tutaj oczywiście szukamy również siódemek, także zaczynamy. Gra pierwsza pusto, gra numer dwa również. Jest, mamy siódemkę, super. Pierwszy raz w tej zdrapce wygram coś. Szukamy dalej, może tutaj, może tutaj jeszcze coś uda nam się sumować. Jak na razie siódemki kolejnej brak. Przechodzimy teraz na drugą stronę. Tutaj mamy pusto. Gra numer dziesięć również. Gra numer jedenaście również pusto. Gra numer dwanaście również. Gra numer trzynaście również i pod czternastką również pusto, czyli mamy jedną siódemkę. Czyli mamy jedną siódemkę, co oznacza, że mamy jedną wygraną. Zobaczmy, co tutaj się kryje. I mamy zwrot na tej zdrapce, także, także bardzo fajnie, bardzo fajnie, że po prostu zdrapeczka nam się zwróciła. Ja tutaj szybko posprzątam i widzimy się za chwileczkę na podsumowaniu. Także już jestem z powrotem. Tutaj widzicie, już podzieliłem. Tutaj mamy zdrapki, które przegrały, a tutaj mamy zdrapki, które wygrały. Jeśli chodzi o zdrapki polskie, to mieliśmy wkład piętnaście złotych, a udało się wygrać dziesięć złotych, czyli bardzo fajnie. Minus pięć złotych, ale w sumie można powiedzieć, że to subito nadrabia stratę za tą zdrapkę, bo tutaj mamy wygraną jeden euro. Jeśli chodzi o zdrapki belgijskie, to mamy wkład wynosił dziesięć euro, a udało się wygrać sto jeden euro. Super wygrana w zdrapce cash, po prostu jeszcze tak na tą zdrapkę patrzę, bo po prostu jeszcze nie wierzę, że tutaj jest sto euro. Bardzo, bardzo się cieszę. Jeszcze takiej wygranej nie miałem, w ogóle nie miałem wygranej w wysokości stu euro, także kolejny rekord jest pokonany. Także mamy co dziewięćdziesiąt jeden euro na plusie, także super, mega plus, bardzo, bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Koniecznie zostawcie dużą łapkę pod filmikiem. No i widzimy się i słyszymy w kolejnym odcinku, który pojawi się niebawem, na który już Was teraz zapraszam. Także życzę Wam miłego dnia bądź wieczoru, w zależności o jakiej porze mnie oglądacie. Także trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!